Begin.
Dobra.
Vote to ban first or pick starting side later.
Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku S S na kanale i jest ze mną Seweryn.
Waiting for opponent.
No witam.
Oczekiwanie na przeciwnika.
O.
Banujcie Overpassa. <laughs> I też Inferno może można zbanować.
Inferno, Ancienta.
A ja na pewno banuję na, od razu Overpassa.
Vote to ban three maps.
Banuj. Z-, co? Ban Overpass. Mila zbanowano. Serio, seriously. Dobra, albo Nuke, albo Daścik zostanie.
Nie, Ancient, kurde, Ancienta niech zbanują.
Five seconds remaining.
Daj na Ancienta.
Waiting for opponent.
Zbanowano Overpass.
A trzy mapy planujemy, dobra. A dobra, trzy mapy planujemy.
Wybierz drużynę startową.
Nuke czy Dust?
Ciekawe. Coś mi się wydaje, widzi, że to będzie Dust.
I się widzi to, że to będzie Nuke.
Nuke's been selected.
Też.
O, Nuczek, fajnie. Bierzemy anty, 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 że to.
Vote for your team.
Marcel, I check your YouTube. Widzowie z zagranicy.
Uważaj, C S w Polsce trochę ruszył do przodu.
Tobias.
Tak mi się chociaż wydaje, no. Wiadomo, bo te szkoły teraz trenerskie to wszystko robią.
Mhm.
Te drużyny to nie poszli na B.
I jak tam?
A, chyba są. Tak.
Mam pięć kul.
Tyle się ostatniego?
Dziękuję.
Tak, tak.
Wiesz co, on skoczył do wentów.
Gdzie jest paka?
On skoczył do wentów.
A miał pakę?
Nie ma pojęcia.
Uch, chyba nie miał. Albo miał.
Dobra, pierwsza runda nasza.
Nie.
Pięknie tabela wygląda. Oby tak do końca było.
Możesz iść, ja ci już flesznę.
O, fleszny, <laughs> ja ci flesznę.
Chcesz?
<laughs> To za tekst. Ja ci flesznę.
<laughs>
Goła.
Go away.
Łanaj. O, jedynego zabiłem. Last. Gościu, zmień sobie celownik, jak ty strzelasz.
Dobrze.
Ale zamknij ryj, dobra?
I gościu, nie mówiłem do ciebie, tylko do tego drugiego.
Ten drugi to mój stary, więc zamknij mordę.
Nie, nie zamknę. Jakiś problem masz?
Witam wszystkich.
Tu serdecznie opierdalasz mi lachę na gorąco.
Ciebie chyba
<laughs>
Hej,
naprawdę głowa boli.
Ile piłeś?
Co za ludzie.
Nikt cię o zdanie nie pytał.
Widocznie pytał.
No kurwa, kto pytał?
No ty. Co za ty był. Najlepsze jest to, że ja do, do kogo mówiłem? Do Kolsuka chyba? Nie.
No nie.
Do tego, albo do Majora, albo te, a odzywa się w ogóle nie ten, nie ten gościu.
Będzie tak, oby. Oni byli, oby, oby tylko oni byli dobrzy. Byśmy ten mecz wygrali.
Nie wiem skąd Hasgura. Fajnie.
Aj! Dobra.
Fajnie.
Plecy, plecy. Z dworu, z dworu przyszli.
No fajnie.
Aj. Dobra.
Dobrze, dobrze, youtuberze nasz.
No fajnie, cieszę się. Czego ty chcesz?
Informuję cię, że na A i tu za, pod tobą.
A możesz to mówić normalnie?
Ładny skin.
Nie wiem ile, ale ma loa. Powinien mieć loa przynajmniej.
Gdzie są?
Ten to ja nie wiem skąd się urwał. Aha, fajnie, że sobie kampił tutaj jeszcze.
Nie, no nie.
Jakich Polaków ja trafiam. Ja nie mogę. Jeden normalny, a trzech nie.
Ale chociaż jak...
<laughs> Cholera jasna. Tyły. Lipa, na razie.
Jakbyś, bo jakby oni to zabijali, no. Ten Kolsu.
No ten jeden...
Kuba i ten Jack Mefner.
Ten jeden, jeden z nich to miał takiego skilla, że to...
Mefner, no.
Paranoja jakaś.
Nie wiem.
Fuck. Jakbym wiedział, że tu jest, to bym nawet nie wchodził tam.
B, B.
Okej.
Bomba, bomba na zejście na B.
Okej, okej.
Mhm.
Dobrze, dobrze.
Trzy, cztery.
Gdzie ten?
Mhm.
Dobra, jeden skasowany, jeden ci przyszedł za blisko.
Dobrze, brawo.
Planting bomb, planting bomb.
Plant. Orange. Orange plant bomb. Ale co? No.
Ja, trzech, trzech.
Plecy gdzieś.
Nie no kurwa, nie.
Hm. To są typ, typowi Polacy w C S-ie właśnie. <clears throat> O, asysta. Jak słodko. sześć trzy, to na razie jest dramat. Hm.
dziewięćdziesiąt osiem w jednym dostał typ. To jest.
Nie wiem, o co w tym chodzi. Jakieś skończone dziadostwo. Ten mecz to jakaś, ten mecz to jakaś paranoja.
To jeszcze ugra.
A te Premier to już w ogóle chyba.
<laughs> On jeszcze to ugra.
Jak mu się dadzą?
Left, right, right, right. Po prawej. Kurwa.
Jednak mu się nie dali.
No panowie, ja trzech T G W robię, a wy dwóch nie potraficie normalnie zabić.
Spokojnie, nie bądź taki do przodu.
No wiesz, ja nie jestem w środku tabeli jak ty.
Masz jakiś problem? Masz zaledwie o dwa kile więcej, a się podniecasz.
Co tam miał coś, bo ci nie słyszałem.
Podniecasz to ci się ze starym w łóżku.
Nie, coś kuźwa, nie.
Typowy Polak w C S-ie. Masz coś jeszcze mądrego do dodania?
Dwójka tutaj jest na outside.
Jak ja nienawidzę takich ludzi dostawać do teamu, to jest niemożliwe.
No. Nie wytrzy...
Ty, bo ja nie, bo te, bo ja nie, nic nie zrobię samym diglem, a mam tutaj gości, którzy mi nie pomogą w niczym.
Nie, nie wytrzymam, typ koło mnie tu nawet jest mój w teamie.
Kurde, nie słyszałem nawet, że mam plecy, bo gadałeś. <laughs> No to już tam i tak nie spierdzielę to.
No, ja nie wiem, co w ogóle się...
I teraz co oni zrobią?
Nic.
No to, to ja wiem, że nic, ale...
Ja się patrzy w ziemię jeszcze.
Wiem, że nie, ale zobaczymy.
Ale może zrobię, nie wiem.
Zdobył fraga.
Ale ten nie zrobi, bo to jest słabiak jakiś. Ty chuj, mega w dupę walony.
Mm. osiem trzy.
Dobra runda, youtuberku.
Aś.
A możesz normalnie gadać?
Nie zwracaj na nich uwagi.
Wiem. No to jak powiedziałem wcześniej, typowi Polacy w C S-ie.
Nie twoi Polacy ogólnie typowi ludzie.
E, można spotkać normalnych, ale tacy, tacy jak on to są właśnie nienormalni.
Ciężko spotkać.
To nie są normalni ludzie. Przynajmniej dla mnie.
I plecy nam robią, kuźwa, bo nikt się nie patrzy na plecy. Pierdolę. Ten tutaj jest.
On to przegrał. On ma jeden na dwa. Jeszcze ten...
Jak on nie ma szans tego wygrać, on się patrzy w ziemię, nie widzisz tego?
Jeszcze patrzy, że jeszcze nic jakby ten, co ma ostatnie miejsce w tabeli, ale ten, co jest pierwszy, to już on nie ma z nim żadnych szans. Bardziej patrz, jak on trzyma celownik na ziemi.
Nie chodzi o trzymanie celownika. Widzisz, jak on chodzi w ogóle?
Typowy, typowy silverek.
Kiedyś takie silvery były, teraz już
I tak, i tak, i, i tak powiem.
Dobra, dobra runda, panowie, a youtuberek umyj się.
Chuj ci w pizdę, youtuber.
No fajnie, ty też.
nie wiem.
Jak coś, to, to się znajdzie oczywiście na kanale. Także zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy i napiszcie, co myślicie o nich. O tych tekstach youtuberek i tak dalej. To, to normalne nie jest. Zostawiacie łapki w górę. Widzimy się w następnym odcinku. Siemka.